Cześć, tutaj pan Owieczka. W tym filmie pokażę Wam sześć sposobów, jak stać się lepszym graczem Minecraft Bedwars. Także bez dłuższego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Na początku arenki nie stójcie i nie czekajcie na nie wiadomo co, tylko weźcie kilka żelaza i idźcie, ponieważ to jest tak naprawdę tylko marnowanie czasu. Do klepy zawsze używajcie butterfly clicka albo normal clicka, ponieważ na nich się bardzo łatwo aimuje. W przeciwieństwie do takiego jittera, który, na którym bardzo ciężko jest namierzyć przeciwnika, a jak ciężko jest go namierzyć, to wiadomo, że cała klepa się nie uda. O bolt clicku nie wspominając. Do klaczowania dużo lepsze będą drabinki niż wiadro, ponieważ są one dużo tańsze i dostajemy ich aż szesnaście. No ale jak już kupicie te nieszczęsne wiaderko wody, to przynajmniej wylejcie je na swoje łóżko, ponieważ dzięki temu po pierwsze ciężej będzie je zniszczyć rywalowi, a po drugie no to uratuje was czasem, jak będziecie spadać do voida. Do poruszania się po mapie używajcie T N T oraz fireballi, ponieważ są one szybsze i sprawniejsze od wełny i, i możecie w ten sposób łatwo uciec. Oczywiście używajcie ich, jeżeli umiecie ich używać. Na początku arenki obudujcie tylko jedną warstwą wełny łóżko lub w ogóle go nie obudowywujcie, ponieważ obudowywanie go endstone'em czy czymś podobnym to jest zwykła strata czasu. Po obudowaniu łóżka bierzcie T N T i lećcie na jolo do przeciwnika, aby zniszczyć mu wirko i wygrać arenkę Bedwars. Jestem spoceńcem, ok. Jedzcie kanapki z majonezem winiary, ponieważ to wam doda skilla, tak samo jak doda wam skilla zostawienie subika i lajka pod tym filmem. Na dzisiaj to już wszystko, mam nadzieję, że wam się podobało i pa!